Dzień dobry, mamy dzisiaj dwudziestego ósmego marca, poniedziałek, godzina trzynasta trzydzieści, a to jest tydzień na giełdach zagranicznych. E, ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Mówiłem Państwu o tym podczas tygodnia na G P W, jeśli oczywiście śledzą Państwo tą, e, audycję, że to, co się będzie działo na rynku przy ulicy Książęcej, będzie w dużej mierze zależało od tego, co zadzieje się oczywiście na rynkach bazowych, bo, e, indeksy amerykańskie plus indeksy giełd rozwiniętych są w niezwykle ciekawym miejscu. Ale zanim przejdziemy do analizy technicznej tychże walorów, kilka informacji fundamentalnych. Zacznę od tej, którą oczywiście nie mam, e, tym razem na wykresach czy też na zdjęciach, czyli kolejny lockdown w Chinach. Natomiast, e, można powiedzieć tak, na razie jakiejś większej wagi rynek do tego nie przykłada. Oczywiście tam sytuacja pandemiczna się pogarsza, e, natomiast nie ma to wpływu na jakby sytuację zdrowotną, paradoksalnie, bardziej na sytuację gospodarczą, ponieważ w Chinach mamy politykę zero COVID, no i ta polityka skutkuje tym, że mamy kolejne lockdowny, kolejne obostrzenia i na pewno w jakimś stopniu wpłynie to negatywnie na gospodarkę. Mowa jest o tym, że prawdopodobnie łańcuchy dostaw będą dalej zaburzane i tym samym możemy spodziewać się kontynuacji presji inflacyjnej przez to zjawisko. A jeśli chodzi o rynek amerykański, jesteśmy już kilka, e, dni, kilkanaście dni po posiedzeniu Fed. No i trzeba przyznać jedno, e, rynek zaczął mocno dyskontować coraz agresywniejszą politykę pieniężną, e, amerykańskiego banku centralnego. Jak wiemy, w maju na kolejnym posiedzeniu czwartego maja startuje oficjalnie program Quantitative Tightening, którego wkrótce poznamy dokładne parametry na najbliższych minutkach Fedu. Jest to program redukcji bilansu analogiczny do tego, który wystartował w dwa tysiące osiemnastym roku. Jeśli chodzi o podwyżki stóp procentowych, jesteśmy już po pierwszej podwyżce, a według, a według tej grafiki, które Państwo widzą, rynek dyskontuje prawie dziewięć kolejnych podwyżek pomiędzy marcem a końcem roku. dziewięć podwyżek po dwadzieścia pięć punktów bazowych, czyli rynek zakłada, że na koniec roku jesteśmy w stanie dojść na dwa i pół procenta. Żeby tak się stało, żeby stopa procentowa w Stanach Zjednoczonych do takich poziomów powróciła, to potrzebowalibyśmy co najmniej dwóch podwyżek o pięćdziesiąt punktów bazowych. I na chwilę obecną konsensus jest taki, że na posiedzeniu majowym zobaczymy pięćdziesięciopunktową podwyżkę i rozpocznie się program Quantitative Tightening, który powinien być agresywniejszy od tego, który widzieliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku, przynajmniej tak mówił Jerome Powell. No i na kolejnym posiedzeniu w, kwiet-, w czerwcu również zobaczymy pięćdziesięciopunktową podwyżkę. Na tyle przynajmniej obecnie zaczyna to wszystko wyceniać rynek. Jaki oczywiście będzie miało to wpływ w długim terminie? Um, trudno dokładnie powiedzieć. Teoretycznie, jak popatrzymy sobie na historycznie, jak zachowywał się rynek, rynek akcji versus początek cyklu podwyżek, to zazwyczaj zachowywał się on dość pozytywnie. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym roku, bo właśnie trochę trudno nam o analogię, bo do tej pory wszystkie analogie skupiały się na początku podwyżek i na zupełnie innym reżimie prowadzenia polityki pieniężnej. No i zazwyczaj te podwyżki zaczynały się pojawiać w momencie, albo tak przynajmniej według e, książkowych teorii powinno być, podwyżki zaczynały się pojawiać wtedy, gdy gospodarka wchodziła w ostatnią fazę cyklu i zaczynała się przegrzewać. I można sobie oczywiście to bardzo łatwo uzasadnić, że pierwsze podwyżki nie skutkowały jakimiś dużymi negatywnymi w go-, w gospodarce. Mam, mieliśmy cały czas rozgrzaną gospodarkę, ostatnią fazę cyklu, więc kilkanaście miesięcy kolejnych, czy też dobrych wyników w gospodarce, czy wzrostów indeksu było czymś normalnym. Natomiast od dwa tysiące dziewiątego roku prowadzimy nienormalną politykę pieniężną. W związku z powyższym wszelkie takie porównania są tutaj nietrafione, ponieważ po pierwsze, poza oczywiście podwyżkami stóp, mamy cały mechanizm jeszcze Q E czy też Q T, więc wszystko dzieje się znacznie szybciej, a po drugie, pierwsza podwyżka stóp powinna być dokonana znacznie, znacznie wcześniej, więc jesteśmy totalnie za cyklem. Zresztą tak samo było w dwa tysiące osiemnastym roku. Fed zaczął zaciskanie polityki pieniężnej um, już e, będąc spóźniony w samym cyklu, czyli w momencie, gdy wskaźniki gospodarcze zaczęły się pogarszać. W dwa tysiące osiemnastym roku początek podwyżek, początek quantitative tightening, a minęły bodajże trzy miesiące i rynek skorygował się o ponad dwadzieścia procent. Jeśli historia miałaby się powtórzyć, to obecnie skutkowałoby to po prostu rozkręceniem bessy. A oczywiście krótki ogon krzywej, czyli krótkoterminowe papiery dłużne, w tym wypadku dwulatki, dyskontują wzrosty stóp i to w sposób bardzo agresywny. Obecnie jesteśmy gdzieś dwa dwadzieścia pięć na dwulatkach. No i oczywiście historycznie stopa Fedu podąża za krótkoterminowymi, podąża oczywiście za stopą rynkową, czyli w tym wypadku za tym krótkoterminowym, czy też średnioterminowym, raczej chyba należałoby powiedzieć, ogonem krzywej. Jest też cała takie duża, toczy się dyskusja w tle, czy przypadkiem era, nie pojawia się nowa era inflacji. Przez ostatnie lata byliśmy przyzwyczajeni do polityki czy takiego środowiska de, deflacyjnego. No i to środowisko spowodowane było przede wszystkim globalizacją i importowaniem tej deflacji z zewnątrz przez głównie tanią siłę roboczą czy tanie surowce, ale przede wszystkim tanią siłę roboczą. Obecnie coraz więcej mówi się o tym, że mamy do czynienia z czynnikami deglobalizacyjnymi i tym samym ta de- deflacja nie będzie już importowana. W związku z powyższym możemy wracać do jakichś reżimów, których tak naprawdę większość z nas nie pamięta bądź nawet, bądź nawet nie zna. I trudno powiedzieć, czy ten krótki ogon krzywej, czy on się zatrzyma na dwa dwadzieścia pięć, na dwa i pół, czy może pójdziemy nawet na cztery czy pięć punktów procentowych. W każdym bądź razie krótki ogon krzywej rośnie nam znacznie szybciej od długiego ogona, więc rynek na razie wycenia to mniej więcej w taki sposób, że stopy nam wzrosną w tym roku, wzrosną w przyszłym, ale już w dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym jakaś delikatna obniżka stóp może być konieczna. W związku z powyższym ten długi ogon krzywej, czyli papiery dziesięcioletnie, dwudziesto-, trzydziestoletnie, one tak nie reagują. No i tym samym dochodzi do spadku spreadu pomiędzy tymi papierami. Bierzemy sobie spread dziesięcio, bierzemy sobie rentowność dziesięciolatki, odejmujemy rentowność dwulatki i mamy spread pomiędzy długim a krótkim ogonem krzywej. No i na chwilę obecną wszystko wskazuje na to, że ten najważniejszy spread, bo to jest chyba najczęściej porównywalny, lada moment dojdzie do inwersji krzywej dochodowości, czyli jej odwrócenia. Obecnie mamy jakieś siedemnaście czy osiemnaście punktów bazowych, czyli zostało nam dwie dziesiąte punktu jeszcze do zniwelowania tego spreadu i do oficjalnego odwrócenia krzywej dochodowości. Zresztą jak popatrzymy sobie na różne odcinki krzywej, to tak naprawdę na przykład na piątce versus dziesięć lat już do tej odwróconej krzywej dochodowości nam doszło. Historycznie warto zwrócić uwagę na to, że odwrócona krzywa dochodowości, on, czy odwrócenie krzywej dochodowości historycznie od drugiej wojny światowej zawsze, podkreślam, zawsze było predyktorem inflacji. Nie, przepraszam, recesji. To był zawsze predyktor recesji. Historycznie za każdym razem, gdy krzywa nam się odwracała w przeciągu mediana obserwacji, to jest piętnaście miesięcy, czyli pięć kwartałów, dochodziło do recesji. Ostatni sygnał, odwrócenie krzywej dochodowości w połowie dziewiętnastego roku, no i po dziesięciu miesiącach pojawiła nam się recesja związana z covidowym, z covidowym lockdownem. Inne modele, jak popatrzymy sobie na przykład na wskaźnik cen produkcyjnych P P I versus wskaźnik przemysłowy I S M, również wskazuje na to, że ten wskaźnik wyprzedzający powinien nam głęboko zanurkować w najbliższych miesiącach, czyli to świadczy o zdecydowanym spowolnieniu gospodarczym, wręcz o recesji. Podobnie wygląda wskaźnik oparty na, czy też model oparty na ZEW-ie, czyli niemieckim wskaźniku wyprzedzającym. W ogóle jak popatrzymy sobie na Europę, nie mam oczywiście analogicznych danych, czyli wskaźnik na przykład um, niemiecki P P I, czy hiszpański P P I, czy szerzej P P I strefy euro versus na przykład um, przemysłowy wskaźnik P M I gospodarki niemieckiej, hiszpańskiej czy całej strefy euro. Natomiast przypomnę tylko, że w przypadku Europy te P P I-ki osiągnęły absolutnie rekordy wszechczasów. To były zdecydowane dwucyfrowe wzrosty. W przypadku chyba gospodarki niemieckiej nawet w okolicy czterdziestu procent P P I-ka nam wystrzeliła. Więc jeśli te same korelacje, a zapewne te same korelacje są versus europejskie P P I-ki i wskaźniki wyprzedzające P M I, to znaczy, że europejska gospodarka powinna nam gwałtownie spowolnić w drugiej połowie roku i wejść w recesję. Mówiłem Państwu o tym, że te silne odreagowanie, tutaj akurat mam na przykładzie DAX-a, ale mówi się o tym, że to silne odreagowanie może być bear market rally na ostatnich dziesięć obserwacji. Dwa, jedna obserwacja wyznaczyła nam dołek, to była, to był ten um, covidowe odreagowanie. Osiem innych silnych odreagowań było to tak zwane bear market rally, czyli korekty, gwałtowne korekty wzrostowe w rynku niedźwiedzia. Pytanie, jak będzie um, oczywiście e, tym razem. Przedstawiam jeszcze raz tutaj pewną analogię, akurat na tych e, zdjęciach to dobrze jest widoczne. E, Rok dwa tysiące ósmy, mamy dwudziestoczteroprocentowy spadek, który ma charakter impulsu i następnie trzema falami odbijamy do strefy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent zniesienia Fibonacciego. Odbicie ma dokładnie siedemnaście procent i następnie rozpoczyna się gwałtowny ruch korekcyjny, który ściąga czterdzieści cztery procent z kapitalizacji indeksu. Korygujemy się dokładnie do zależności falowej, czyli fala trzecia, która ma sto sześćdziesiąt dwa procent długości fali pierwszej. Potem była jeszcze konsolidacja czwórka i następny spadek w ramach fali piątej. Obecnie w przypadku niemieckiego DAX-a dzisiaj Zrobiliśmy czternaście sześćset, konsolidowaliśmy się wokół tej pięćdziesiątki, jesteśmy mniej więcej w połowie tego niebieskiego prostokąta, dokładnie siedemnaście przecinek trzy procent jesteśmy od dołka. No i o tyle jest to ciekawy moment na rynku, że jeśli faktycznie jest to bear market rally, jeśli budujemy fale drugie, to w marcu i kwietniu może nam powracać bardzo e, taki dynamiczny trend spadkowy. Zgodnie z falą trzecią, przypomnę, czterdziestoczteroprocentowa przecena analogiczna do tej z dwa tysiące ósmego roku skutkowałaby powrotem do covidowych dołków. No i teraz tak, zanim przedstawię technikę, ta fala ewentualnie trzecia spadkowa i ten bear market rally, który widzimy, może mieć odzwierciedlenie w fundamentach, pod które rynek będzie mógł grać. Bo na razie mieliśmy obawy o inflację, które oczywiście się spełniły. Mamy obawy o wzrost stóp procentowych, który zaczyna się spełniać i mamy obawy o recesję, który też może się spełnić. Jeśli rynek zacznie te informacje dyskontować, czyli kolejne podwyżki, a następnie recesję, i oczywiście potrzebujemy tutaj wyeliminować taką niepewność jak wojna, bo, bo to są zawsze takie czynniki skutkujące jedynie korektą, a nie, a nie bessą, no to rynek ma fundament do tego, aby przez najbliższe tygodnie czy miesiące dyskontować pogorszenie sytuacji gospodarczej na świecie. A przypomnę, że przy rekordowym zaangażowaniu ulicy, zarówno na rynku niemieckim, jak i amerykańskim, mamy doskonałe środowisko do powstania, powstania bessy. Przejdźmy teraz do analiz technicznych i zacznijmy od rynku amerykańskiego, indeks S and P pięćset. W przypadku tego indeksu w zeszłym tygodniu już Państwu mówiłem, że mamy tutaj pięciofalowy ruch spadkowy, który akurat w przypadku indeksu S and P pięćset nie wygląda zbyt dobrze. Natomiast ten pięciofalowy ruch spadkowy wygląda dobrze na pozostałych amerykańskich indeksach, na Nasdaqach, na Russellu, na europejskich walorach, a, a nie wspominając już o Azji, która jest już dawno w zaawansowanej bessie. W związku z powyższym można przyjąć taką wstępną hipotezę, że mieliśmy pięciofalowy ruch spadkowy z wydłużoną nieco falą piątą i obecnie mamy trójfalowe odreagowanie. Na wykresie godzinowym, jeśli dzisiaj otworzymy się na nowych maksimach lokalnych, będziemy mieli piękną finalizację klina kończącego na wzniesieniu sześćdziesiąt jeden i osiem. No i tu jest teraz taki świetny moment, bo tak, pozytywne dywergencje na R S I przestały już obowiązywać, mamy piękne odreagowanie i teraz tak, potrzebujemy w tym tygodniu, aby podaż skontratakowała. Jeśli podaż na tych poziomach zacznie przeprowadzać kontratak i sprowadzi cenę ponownie na cztery tysiące czterysta, to będziemy mieli potwierdzenie, że ten ruch wzrostowy jest ruchem trójfalowym.
Czyli była to tylko korekta i kwestią czasu będzie zejście do linii szyi, przełamanie linii szyi i następnie rozpoczęcie głębokiej korekty w stronę trzy tysiące trzysta punktów. Ale podaż w tym tygodniu musi się aktywować. Jeśli nie dojdzie do aktywacji podaży i rynek będzie piął się dalej na północ, no to niewykluczone jest, że powrócimy już do maksimów i spróbujemy raz jeszcze poprawić historyczne maksima na indeksie. Więc to jest taki moment, który często w języku traderskim nazywa się do or die level, czyli to jest taki poziom, czy bardziej miejsce i czas, gdzie coś powinno się wydarzyć. Czyli albo skontruję podaż i to będzie oznaczało definitywny koniec wzrostów, albo ten popyt będzie dalej ciągnął do góry, no i wtedy otwieramy sobie drogę na, na historyczne maksima. Ten ruch wzrostowy, który miał się zrealizować, został zrealizowany. Czekamy teraz na reakcję podaży, która potwierdzi ten układ spadkowy. Na Dow Jonesie również mamy pięć fal spadkowych, mamy trójfalowe odreagowanie i znowu same opory. Powrót do dwusetki, do górnego ograniczenia kanału wzrostowego, do zniesienia Fibonacciego. Oczywiście ta pozytywna dywergencja też została wymazana. Świetne miejsce do kontrataku podaży, która mogłaby sprowadzić cenę zdecydowanie niżej, na początek poniżej trzydziestu dwóch tysięcy punktów, a potem w stronę dwudziestu sześciu tysięcy punktów. Um, mówiłem Państwu o tym, że niektóre amerykańskie indeksy wyglądają na skończone układy pięciofalowe i te układy są zdecydowanie klarowniejsze. No tutaj przede wszystkim mowa o Nasdaqach. Raz, że mamy pięć fal spadkowych na Nasdaqu, czy Nasdaqu sto, czy Nasdaqu Composite, to te pięć fal spadkowych weszło w terytorium Bessy, bo od szczytu jeden i drugi indeks skorygowały się mniej więcej dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch procent. Czyli mamy rozpoczęcie Bessy. Oczywiście była pozytywna dywergencja, był bardzo negatywny sentyment na rynku, stąd silne odreagowanie trójfalowe. Lada moment będziemy przy tym potężnym oporze pięćdziesiąt procent FIBO i dwusetka. No i to jest znowu miejsce do reakcji podaży. Jeśli podaż zareaguje i sprowadzi cenę w okolice tych lokalnych dołków, no to Nasdaqi będą się przeceniać w stronę dziesięciu tysięcy punktów. To samo tyczy Nasdaq Composite znowu. Pięć fal spadkowych, wejście w terytorium Bessy, ale powstała pozytywna dywergencja, zakończyła się fala pierwsza, czas na odreagowanie w falę drugą. To też się dzieje. Jakby wszystko tak, jak powinno być, zgodnie z planem te ewentualne odreagowania się rozwinęły. No i teraz zgodnie z planem należałoby liczyć na to, że w tym tygodniu przyjdzie podaż, która też oczywiście zmieni nieco nieco kształt tych świeczek miesięcznych, które no, gdzieś jakoś mogą mieć lekki wydźwięk taki, um, taki bullishowy. Podobnie do Nasdaqów wygląda Russell, bo w przypadku Russella również mamy skończonych pięć fal spadkowych i również odbijamy strukturą trójfalową, która powraca do przełamanej linii szyi formacji R G R. No i tu też w przypadku Russella ta pozytywna dywergencja została już zrealizowana, czyli sygnał zwiastujący odreagowanie się sprawdził. Dywergencja, wskaźnik R S I wszedł powyżej pięćdziesięciu punktów, więc jakby dywergencja się zakończyła. Mamy idealne miejsce na koniec fali drugiej, bo jest przełamanie linii szyi, dochodzi do jego retestu i powinien się rozpocząć ten właściwy ruch spadkowy. No i wszystkie indeksy zrobiły sobie miejsce do rozwinięcia fali trzeciej, czyli do tak naprawdę rozwinięcia klasycznej, właściwej, dawno też niewidzianej, bo od wielu lat niewidzianej, um, niewidzianej bessy. Jeśli chodzi o struktury, e, pozostałe struktury na świecie, przykładowo Nikkei dwieście dwadzieścia pięć rozwinął tutaj pięciofalowego klina wprowadzającego, a teraz odbija do dwusetki i do złamanej linii szyi. Teoretycznie mogłaby się tu zakończyć fala druga i wracamy do tendencji spadkowej. Na zbiorczym indeksie iShares M S C I Emerging Market Index, czy tak naprawdę na E T F-ie tym mamy pięć fal spadkowych, fala pierwsza, fala druga i następnie kolejna jedynka, dwójka i wracamy do tendencji spadkowej. Europa, wspomniałem o DAX-ie, dzisiaj DAX poprawił lo-, te lokalne maksima czternaście sześćset. Jesteśmy cały czas w idealnej strefie wyprzedaży, czyli w strefie tak naprawdę, mm, gdzie powinien się aktywować podaż. No i w przypadku DAX-a to jest też istotne. Ja wiem, że może trochę niewiele tutaj widać, bo dużo tych, a, w-, tych oznaczeń jest, ale, e, bardziej będzie istotne to, co powiem. Jeśli faktycznie na tej strefie aktywuje się podaż, to mamy do zamknięcia dwie luki hossy. Mamy pierwszą lukę gdzieś w okolicy trzynaście dziewięćset, a druga luka jest zamykana w okolicy dwanaście osiemset. Domknięcie luki w tej drugiej tak nisko świadczyć będzie o tym, że tendencja spadkowa powróciła. No i jeśli, um, z-, jeśli faktycznie powróci ta tendencja spadkowa, no to ten ruch spadkowy minimalny powinien zmierzać w stronę jedenaście czterysta, aczkolwiek bardziej prawdopodobne jest, że do okolic dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy pięćset, bo w tym rejonie mamy głębsze zniesienie Fibonacciego siedemdziesiąt osiem i sześć, mamy psychologiczny poziom dziesięć tysięcy punktów, domykamy dwie ostatnie luki, e, hossy, które nie zostały domknięte w tym ruchu wzrostowym od dwa tysiące dwudziestego roku i mamy tam też równość fal. I innymi słowy, to jest poziom, gdzie teoretycznie mogłaby się zakończyć fala C, jeśli ten ruch spadkowy byłby trójfalowym zygzakiem A B C. Natomiast jeśli jest to impuls, to tak jak pokazywałem Państwu wcześniej na grafikach, schodzimy w stronę covidowych minimów do tej czterdziestoczteroprocentowej przeceny.
Pozostałe indeksy europejskie wyglądają podobnie. Znowu bardzo silny opór na C A C K R O, zniesienie Fibonacciego dwusetka, jest to piękny, piękne miejsce do ponownego aktywowania się podaży, która powinna sprowadzić indeks około trzydzieści procent niżej. No i podobna sytuacja na F T S E M I B. Wszystkie indeksy pokazują książkowy setup podażowy. Teraz tak, setup jest bardzo wyraźny, jest też bardzo taki klarowny sentyment czy fundament, który może być dyskontowany przez kolejne miesiące, który oczywiście mógłby się przełożyć na tą wyprzedaż. To, co jest potrzebne, to odpowiedni price action, czyli musimy zobaczyć faktycznie wejście podaży, psujący się sentyment i kontynuację przeceny, aby te scenariusze zostały potwierdzone. Tu warto jeszcze zwrócić uwagę w Stanach Zjednoczonych na cały sektor fangów, czyli tych spółek, które najwięcej ważą w rynku, na tych lokomotywach, które ciągnęły nam rynek. Zacznijmy od amerykańskiego Apple'a. Mamy tutaj pięciofalową sekwencję spadkową. Dokładnie w tym miejscu pokazywałem Państwu koniec klina i sugerowałem odbicie do poziomu stu siedemdziesięciu dolarów. Podeszliśmy trochę wyżej. Mamy te drugie zniesienie Fibonacciego. No i też całą oczywiście sekwencję białych dziennych świec. Natomiast jest to miejsce, gdzie podaż powinna w końcu e, zareagować. Amazon z kolei przecenił się impulsowo i zbudował nam tutaj korektę płaską. Znowu mamy silne opory, świetne miejsce do powrotu um, podaży. Na Facebooku oczywiście mieliśmy pozytywną dywergencję, która już została zrealizowana tym piątkowym podejściem. Trójfalowa korekta tworząca falę czwartą mogła się zakończyć i następnie schodzimy w stronę stu osiemdziesięciu dolarów. Na Alfabecie, jak i na Microsoftie są impulsy spadkowe i są trójfalowe odreagowania i możliwość dalszej słabości. Na Microsoftie mamy klina i również te trójfalowe odreagowanie. Na Nvidii mamy impuls spadkowy i odreagowanie do klasycznej strefy Fibonacciego i na końcu Tesla, podobny układ do Apple'a, też mamy tutaj klina wprowadzającego i trójfalowe odreagowanie. Fangi też są w idealnym miejscu do zwrotu na południe. Więc teraz tak, te układy techniczne zostaną potwierdzone reakcją podaży i ta reakcja podaży musi się pojawić w tym tygodniu. W tym tygodniu, w pierwszym tygodniu kwietnia e, powinna się pojawić wyprzedaż. Jeśli się nie pojawi, to naj, najprawdopodobniej będzie to oznaczać, że będziemy przechodzić w jakiś obszar konsolidacyjny. Te kliny to jest pewnie jakaś część formacji trójkąta i wtedy pojawi nam się perspektywa możliwości wzrostów na nowe maksima. Stąd też mówiłem, że to jest tak niesamowicie ważny, istotny poziom do or die, czyli albo podaż zaczyna, czyli do, czyli zaczyna robić to, co powinna, albo die i ten układ bearishowy dla niedźwiedzi zostanie wtedy niezrealizowany. W przypadku rynku walutowego, przejdźmy teraz na ten segment rynku i zakończymy na surowcach. W przypadku rynku walutowego mamy wybicie górą z tejże formacji formacji trójkąta. Dzisiaj rano dolar zaczął znowu zyskiwać na, na wartości. No najprawdopodobniej dolar będzie zmierzał w stronę sto cztery, a następnie pewnie w stronę sto czternastu punktów. Jeśli chodzi o nasze krosy, cały czas mam tutaj taką dość wymowną świecę, choć rano powracaliśmy gdzieś w okolice cztery siedemdziesiąt dwa. Na wykresie tygodniowym jest to teoretycznie cały czas miejsce do kupna, więc mieliśmy oczywiście panikę, inwazja, następnie korektę tego ruchu, natomiast ta korekta tego ruchu na typowym zniesieniu Fibonacciego się zatrzymała, więc dalsza, moim zdaniem, deprecjacja złotówki jest tutaj możliwa versus euro. Jeśli chodzi o surowce, to oczywiście nie mamy jakiegoś bardzo klarownego schematu, bo dużo będzie zależało od tych napięć. Bardziej chodzi o to, czy po pierwsze dojdzie do jakiejś eskalacji na Ukrainie, bo to oczywiście mogłoby wpłynąć na notowania ropy naftowej, czy też nie. Na razie mamy dużo informacji sugerujących, że potencjalna eskalacja mogłaby się przytrafić, aczkolwiek nic takiego nie następuje. No a z drugiej strony oczywiście w przypadku choćby metali szlachetnych czy miedzi może się pojawić jakiś silniejszy ruch związany z risk-offem. Teoretycznie, jeśli chodzi o złoto, wybiliśmy się górą z formacji trójkąta, historyczne maksimum nie zostało poprawione, więc teoretycznie złoto może poprawiać maksima, natomiast zupełnie inny układ na srebrze. Na srebrze mamy formację R G R, trójfarowe odreagowanie, które zatrzymało się na oporze i niewykluczone, że srebro wraca w stronę trzynastu dolarów. Jeśli chodzi o ropę naftową, mówiłem Państwu, że mamy tutaj opcję z wydłużoną falą piątą. Oczywiście potężna zmienność, całe zamieszanie, dyskontowanie wojny, potem odwrót ceny, znowu powróciliśmy bardzo wysoko. No i oczywiście jeśli będziemy wydłużać tą falę piątą, historyczne maksima są w mocy, to łatwo sobie ten scenariusz fundamentalny ułożyć. Dochodzi do jakiejś eskalacji, użycie broni chemicznej przez Rosjan, wejście Białorusi, czy przekroczenie jakiejś innej czerwonej linii, nieprzekraczalnej granicy, pojawia się embargo na import ropy, panika na rynku i idziemy na historyczne maksima. To jest jak najbardziej scenariusz możliwy do zrealizowania. Na koniec miedź. W przypadku miedzi ten odwrót, który tutaj widzimy, ma charakter impulsu, a korekta charakter fali drugiej. No i tutaj jest oczywiście to ogromne stwierdz-, ta ogromna analogia historyczna. Czy doszło do zakończenia ruchu, bo średnio um, ruch budujący nowe maksima na miedzi trwa, dywergencja budująca się na oscylatorze trwa dwanaście miesięcy. dwanaście miesięcy wybiło nam w marcu. Jeśli tak, to oznacza, że wraz z inwazją zakończyliśmy, czy tam kilka dni po inwazji, gdy pojawił się ten ruch wzrostowy na miedzi, zakończyliśmy ten ruch wzrostowy i jeśli tak się stało, to powinniśmy się przecenić obecnie o sześćdziesiąt procent, czyli potężne, potężna przecena miedzi, która oczywiście miałaby ogromny wpływ choćby na K G H M. Mnóstwo jeszcze moim zdaniem ciekawych rzeczy w tym roku na rynku powinno się wydarzyć. Spodziewam się teraz kontrataku podaży, ponownego wzrostu zmienności, co by oznaczało, że czas najwyższy chyba zapiąć pasy. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i słyszymy się w przyszłym tygodniu.